Sześciolatki w szkole to według większości Polaków zły pomysł, a według nieoficjalnych wyników kontroli N I K u osiemdziesiąt procent szkół jest nieprzygotowanych do przyjęcia sześciolatków. Rząd chce, by sześcioletnie dzieci trafiły obowiązkowo do pierwszych klas od września przyszłego roku. Radosław Masłowski.
Gdyby to one podejmowały decyzję, bez wahania wybrałyby szkołę.
Mam sześć lat. Chcę iść do szkoły. Ja też chcę iść do szkoły.
Rodzice sześciolatków studzą ten dziecięcy optymizm. Ich zdaniem szkoły nie są gotowe na przyjęcie sześciolatków.
Posiłki, tak jak w przedszkolu, powinny mieć tak zapewnione śniadania, obiady i podwieczorek.
A w wielu szkołach jest to po prostu niemożliwe. Kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli nieoficjalnie, bo raport dopiero powstaje, zwracają uwagę na niedostateczny stan łazienek, świetlic i stołówek. Krytycznie oceniają także jakość placów zabaw i wyposażenie klas.
Moim zdaniem miejsce sześciolatka jest w przedszkolu.
Przekonują aktorzy zrzeszeni w inicjatywie Ratuj Maluchy, a rodzice zbierają podpisy, bo chcą o przyszłości swoich dzieci zdecydować w referendum.
Nie robi się takich reform w kryzysie, w sytuacji, kiedy samorządy są zmuszone oszczędzać na edukacji, w sytuacji, kiedy są zwalniani nauczyciele, zwalniane woźne, szkoły są zamykane, nie ma pieniędzy naprawdę na nic.
Są rzeczywiście niedociągnięcia dotyczące przede wszystkim świetlic szkolnych i niedostosowania niektórych pomieszczeń, no ale ja przypomnę, że jeszcze mamy dokładnie półtora roku.
Obecnie rodzice sami mogą zdecydować, czy chcą, by ich sześcioletnie dziecko zaczęło naukę w szkole. Plany rządu przewidują jednak, że we wrześniu dwa tysiące czternastego roku sześcioletnie dzieci będą musiały rozpocząć edukację szkolną. Radosław Masłowski, Panorama.